Puść go, bo cię załatwię.
No siemacie, w kolejnym odcinku zagrajmy w trzecią erę, <clears throat> już 10. I od razu zaczynamy od bitwy, no bo jeszcze nie, bo muszę zrobić turę.
Yes, my lord.
To battle!
To więc jedziemy turę. A, źle się dzieje w naszym państwie, nie dość, że nie mamy kasy, to jeszcze atakują nas zewsząd. Z każdej strony. O. Ej, a tu nie było atak przed chwilą? Nie atakowali? Chyba się połączyli. No ja pindole.
We must make a stand.
O.
We are besieged.
Wiedziałem, że ci zaatakują. Mam większą obronę.
We stand vigil as the enemy surrounds us.
No nieźle. Nieźle się porobiło. No i więcej jestem na minusie. Gdzie jest ta cholerna armia tutaj?
Your orders, my lord.
Yes. Yes.
Gdzie ona jest? Czy ktoś mi powie, gdzie oni poleźli? Jezus. Tu nie, tu też nie.
Honor. We shall continue tomorrow.
Kuźwa no. Tu nas atakują, tu też. A, mory jeszcze atakują. Nie? Odpuścili? Ojej, nie ma ich, odpuścili chyba. Kolejki skradzione. Czy tu się to będzie robiło? Jedna tura. To te kopalnie trochę mi podwyższą, a tutaj? To mam w sumie nic, a atakuje mnie. Co to mnie atakuje?
I'm gonna stick you!
Wysoki wódz jakiś tam. O cholera.
Orders.
Gdybym na przykład przysłał wsparcie jakieś albo coś. Tylko że nie mam pieniędzy. Na nic. Kawaleria może tutaj przyjedzie.
Your will, my lord.
No pomoże coś.
Yes. We'll make camp here.
Tu mnie atakują.
I'm gonna stick you! Have a taste of my blade!
Co to jest? O, to jest banda goblinów. No kuźwa, gdzie oni poszli? Chciałem ich zaatakować. Ty, szpiegu.
My lord.
A tu są alfiki po...
Approaching quietly.
O, alfiki tu idą.
I would fight for your people as if they were my own.
Idą mi pomóc, jak fajnie.
I'm gonna stick you!
Wow. Trolle ma i dwóch generałów. Ja bym może zrobił takie coś.
My lord.
Ty pójdziesz tu zobaczyć, co tu się dzieje, bo oni tu mają chyba tą swoją osadę.
Approaching quietly. I shall continue tomorrow.
Z której wysyłają żołnierzy, więc ja tam będę się
Yes, my lord.
We can go no further, my lord.
kierował. Kurde, jak mi zaatakują tą osadę, to przegram. Tu praktycznie nic nie mam.
Have a taste of my blade!
No ma będzie atakować czterema oddziałami, to... Cholera. Dobra, tura. Patrzymy, co się dzieje, co się stanie teraz. Tyry, ty, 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 ty. No wiedziałem. Nie wiem, nie ma sensu tego bronić. Poczekajcie chwilę. Dobra, już jestem. Wołali mnie. No stracę tą osadę. Co? Jak to zwycięstwo?
Glory, honor, victory!
Dobra, zwycięstwo. O w dupę. 1 do 2 jest. Wtedy było 1 do 1. Kuźwa, dobra. Znowu bronimy Amonsul. Bo jak to przegram, nie będę miał już czym tego znowu odzyskać. Cholera się uwzięli na to jak...
Attack!
Ale teraz ma więcej żołnierzy. W sumie też on ma więcej żołnierzy. Czy ma tyle? Nie, on ma chyba tyle o połowę mniej. O kuźwa. Świetnie. O, super. Nie ma tak fatal error. Okej, jestem z powrotem. Za Chiny nie mogę wejść do tej bity. Cały czas mi wskakuje fatal error, dlatego... No i wygraliśmy. Coś mi dzisiaj szczęście dopisuje. Wynocha mi stąd. Poszli, żeby się kurzyło.
Glory, honor, victory!
O, kasa na plusie widzę. Jak miło.
My lord.
Dobra, tą kawalerię sobie prześlę tutaj w razie czego.
Yes.
Ale tak, gazem.
We can go no further today.
Widzę, że już się trochę sytuacja unormowała. Tutaj... Aha, będą już... O kurde, potrzeba więcej pieniędzy. To może was przeszkolę. Jak mam okazję. I szpiegu, szpiegu, szpiegu.
My lord.
Pójdziesz sobie tu i tu, i tu nie ma...
Approaching quietly. I shall continue tomorrow.
Co to jest? I tu nie ma nic.
Yes, my lord.
To idziemy.
We shall engage.
Nie będę się bawił.
My lord.
W Forności mamy nawet sporą bronę, to tak samo, więc w razie czego zbierzemy się do kupy i zrobimy co trzeba. Tu tak samo, w Bree niestety nie mam nic. O, mam balisty, bym mógł w sumie jakoś je wykorzystać.
Your will, my lord.
No po co mają tutaj siedzieć? Do Won, do Fornostu i potem Aragornowi przekażemy to.
As you wish. March to exhaustion, continuing later. I'm gonna stick you!
Wkurza mnie to tutaj. Rozwalę to.
Your orders, my lord.
Teraz póki mam okazję.
Orders, my lord.
Sio.
As you command, we have triumphed! An honorable, glorious victory!
Poszli. Nie ma tak... Nie ma czegoś takiego jak łażenie po moich ziemiach. Okej. Zapiszę sobie. Wolne ludy. Zapisz i sio. Zakończ turę. Ciekawe, czy te elfy rozwaliły tą armię. Bo powinny, jeżeli się w ogóle starły ze sobą. <clears throat> A tamten się wycofał, bo chyba widzi, że idę. Na tą jego wiochę. Nie wiem, po co tam idę, to jest jakaś wiocha zabita dechami. Ambitny dowódca, pewny siebie napastnik, lojalny, walczący uczciwie, posłuszny. Dobra, wezmę cię. I ty się zrobiłeś gdzie? W Bri się zrobiłeś. A, no to się to... To jest kolejny oddział kawalerii. Rad kiepskie.
Yes, my lord.
I idziemy dalej w tą stronę.
As you command.
Sobie popatrzę, czy tutaj coś idzie.
Approaching quietly.
A, idą gnoje.
Have a taste of my blade! I'm gonna stick you!
A weź zobacz, co tu idzie. Na przykład.
Yes, my lord.
Katapultę, o. Już mają tych lepszych. No dobra.
Approaching quietly.
Powinniśmy sobie tak dać radę.
Your orders, my lord.
Aragorn w ogóle jaką ma przybocznych?
To battle!
O, kawalerię strzelecką. Widziałem. Okej, dobra.
Yes, my lord.
Idź tam, nie.
We shall engage.
O, tu się strażnica naprawiła. Fajnie. I już jesteśmy trochę na plusie. A i tutaj muszę zbierać kasę, żeby tu się to zrobiło. I może farmy, ale to nie, teraz farmy nie. Farmy w Mori? Dziwne.
Your will, my lord.
O, ty idziesz dalej?
Yes.
Boję się, żeby mnie nie zaatakował na przykład Isengard, bo to było przykre.
Your orders.
A ty może idź, może do Runu idź, o, bo z nimi jakieś prawa handlowe albo coś takiego.
Without question. Tomorrow's journey planned out.
Chciałem powiedzieć może autorskie prawa, ale nie. Ale nie.
Orders.
Idź, że może tu
As you wish.
się do Aragorna dostaniesz. Kolejna tura.
Tu się kręcą tam. A wybuduję sobie tam wieżyczkę, bo mi się tam przyda bardzo. Zaraz poślę generała z Fornostu jakiejś, żeby zbudował wieżyczkę na granicy. Bo kompletnie nie wiem, co się tam dzieje. A tam łażą i elfy, i orkowie, i krasnoludy. Dobra. Ty tutaj.
Your orders, my lord.
Concealing the troops by your order.
I miałeś wybudować strażnicę.
Yes, my lord.
This tower will keep vigil over the lands.
Ale mi to odkryło dużo. Wraca się od razu.
Yes, my lord. Yes.
Your orders, my lord.
I wow, już się tutaj gnoję. O, super, trolle. Serio?
My lord.
Przecież przed chwilą tu nic nie było.
Yes, my lord.
Idź dalej.
To battle.
Zwerbuję sobie oddział w razie czego.
Your orders, my lord.
Taki pomocniczy, a ciebie bym posłał na przykład dalej, żeby zobaczył, co się
Your will, my lord. We can go no...
Approaching quietly.
dzieje.
Approaching.
Have a taste of my blade!
Wow. Pała to jest to stąd armia, dobra. To tam nie. O, wspaniałe z krasnoludami i z tymi. Ty idź dalej.
Yes, my lord. As you wish.
Proszę cię bardzo.
Stopping here.
Kolejki skradzione. Sami złodzieje.
My lord.
I włazić tutaj.
By your command.
To mogę przeszkalać? Mogę. To was przeszkolimy. Ja to bym chciał wiedzieć, co tu się dzieje na przykład.
Your will, my lord.
O.
We'll make camp here.
O Jezus, czemu ty, wiesz, wylazłeś, baranie?
We can go no...
Yes, my lord.
Strażnicę poproszę.
There is no glory in hiding like this, my lord.
O, i od razu widzę więcej.
This tower will keep vigil over the lands.
O matko boska.
Yes. We can go no further, my lord.
Z kim ja pracuję? Szybko turami lecimy. Kurde, jak nie zdobędę tej osady zasranej, to na górze to się wkurzę. Niedługo będziemy z Mori wyruszać. Weźmiemy. Co go nie zrobiłem? I to.
My lord.
Wracaj.
We can't get there.
Your orders, my lord.
I ty też. Wracaj. Niedługo będziemy szli. To jest moje? Nie. Nie, to nie było moje. Farmy poproszę. To nam wzmocni dochód. Wow, co to jest?
I'm gonna stick you!
To są chyba te niedobitki. I co tu jest? To są jakieś trzy bez oddziały.
Yes, my lord.
Dobra, wyłaź.
We shall engage.
Zapiszę. Nie będziemy walczyć.
We shall prevail.
Tylko po prostu weźmiemy miasto szturmem i myślę, że Aragorn jest takim świetnym dowódcą, że nie przegra tego. O, a 47 straconych. I to jeszcze bandyci. Dziękuję.
Glory, honor, victory! My lord, our courage and honor have conquered.
Po prostu pięknie. Nic nie mogę budować. Szkoda. A jakbyś ich tak zaatakował, to bym się nie obraził.
You are weaker. Have a taste of my blade!
Tą balistą zapindalaj tutaj.
Yes.
A ty tu wracaj.
Your orders, my lord.
I się trochę dochód też zwiększył. Jak zwykle. Tu mamy spokój, tak samo. A możemy sobie jakiegoś tutaj szpieg mi się taki przydał. Ile ja tu mam? To bym musiał zbudować, tylko trochę kosztuje. Wiecie co? To wywalimy. Na razie, bo to i tak nie mogę tego zbudować. A bym musiał tam swoją kulturę wprowadzić. Te mury chyba mi zabierają jakąś kasę za budowę, która się nie chce dokończyć. Poza tym to nie ma jakiejś wielkiej fortyfikacji w tej murze, jest tylko jedna pseudobrama. Okej, dobra. Relacje pogorszone, Mordor kiepskie, to akurat mnie najmniej obchodzi. Kolejki skradzione. No gdzie nie? Przecież nic nie buduje. A tu? Hodowla owiec. To tu wywalić to co to? Po co to się tu będzie budowało, jak się nie może zbudować? Tylko mi zabiera kasę. Za fatygę. Wow. Ty. Panie.
My
Wróć się.
approaching.
Your will, my lord.
Wy tu i ty, tu, tu, tu.
By your command.
A to?
I'm gonna stick you!
Albo to są te niedobitki. To ja bym mógł sobie to wyrżnąć do końca już. Ja bym chciał wiedzieć, jakie tu są liczby, czy taka mała armia na przykład stąd wystarczy.
Have a taste of my blade!
A sobie tu poskładam do kupy. I z jednego chyba zrezygnuję. Bo po co mi tyle oddziałów bandytów? Rozwiąż oddział. I od razu trochę lepiej z tymi, bo ile oni? 220, to dużo. A katapulty ile biorą? 170, nawet mniej.
My lord. Your will, my lord.
A się bardziej przydadzą.
We can go no further today.
Co tu się dzieje? A, tych by się przydał przekolać, dobra. Więc może zapiszę sobie w razie czego. I tura. Za chwilę będzie 3000 rok.
Ciekawe, ile będzie ten let's play miał. Nie wiem sam. Czy się jakie farmy zbudowały? Zbudowały się chyba. No, zbudowały się. Dobra. Teraz czekamy na to. 1000 tyle potrzebuję. Mam jakieś misje albo coś? Nie mam nic. Nic nie ma, bida.
Order.
Nawet nie chcą mi dać za dobre sprawowanie.
Your will, my lord. As you my lord.
Approaching quietly.
Normalnie jak w Polsce. O, farmy się zbudowały. Teraz czekamy na to, żebym mógł zwietrzałe kolumny zbudować tam. O, elfy tu idą. <clears throat> Tu za dużo ludzi trzymam ogólnie, bym mógł ich gdzieś wysłać. Tylko boję się, że mi zajmą wiochę. Tu w ogóle są jakieś osady? Nie. Tu. Ale tu nie będę wysyłał, bo to jest bez sensu. O!
I'm gonna stick you!
A dokąd wyjdziecie? No i teraz nie wiem. Bo chciałem w sumie już ruszyć z tym, co mam, bo nie będę tu nic przeszkalał. Bym zostawił na przykład hobbitów bym zostawił i może ten oddział milicji. Ale jak tam jakaś armia stoi, to nie będę ich nigdzie zabierał. I może bym was przesłał do pomocy tutaj do Morii samej.
My lord.
Bo wy tam i tak nic stoicie, a kasę żrecie.
By your command, we can go no further today.
Już tu są dwa miejsca. No i drwale są przecież, nie? Już bardzo dobrze wyszkoleni. Proszę, zapraszam.
As you wish.
A tu za to zrobimy to. O, teraz jest dobrze. Dawać mi pieniądze, bo nie ma. Ludzie nie chcą płacić. Kurde, przez te zasrane, zbugowane. Tu już się wszystko zbugowało, nic nie mogę tu. Jakby jak te wioski mi nie płacą, to ja się wkurwię normalnie na to.
Your will, my lord.
Dobra, już jest, są.
Yes.
Są. Okej, gdzie ta armia polazła? Tutaj polazła.
Approaching.
I'm gonna stick you! Have a taste of my...
Połączyli się. Dobra, weź tam zeskanuj, co oni tam mają. Teraz zobaczmy.
Wy oczywiście idziecie tu sobie.
As you wish.
Ja poczekam, aż wy przyjdziecie, bo się przydacie w mojej kampanii.
By your command. I am but an ally.
O!
Have a taste of my blade.
A ty tu będziesz stał, ja?
First, I will take your lands, then your lives.
Your orders. Without question.
Tu powinna być jakaś osada run, to się z nimi pogada.
Tomorrow's journey planned out. Tomorrow's journey planned out. Yes, my lord.
Wracaj.
Yes.
O, mogę was tu przeszkalać. Ale nie będę, bo potrzebuję pieniędzy. Tu chyba gdzieś było jakieś miasto.
My lord. Yes.
O! O, krasnoludy też zajęły.
Without question. As you wish.
To tu gdzieś powinno być.
Without question.
Tutaj gdzieś, tu chyba.
Tomorrow's journey planned out. If only I could.
Już ich cisną, kurde biedaków. Oni mają przesrane na początku.
I'm gonna stick you!
Weź zobacz, co oni tu mają.
My lord. Yes, my lord.
Tu niedobitki, pełny oddział, niedobitki, pełny...
Gathering
No w sumie 4 oddziały pełne plus katapulty, które można łatwo rozpindolić. Za pomocą <laughs> za pomocą kawalerii. <clears throat> No, jeszcze niedługo i będę mógł zbudować kolumny. Ale jeszcze trochę potrzebuję pieniążków. Dawać mi kasę. Szybko. Może ten odcinek będzie nudny. Była bitwa, ale ten obsrany fatal error się pokazał i dupa. I dupa taka. Kurde, jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Jak na złość tyle kosztuje.
Your will, my lord.
Dawać, dawać, szybko.
March to Ixel, my lord.
Już się Gandalf niecierpliwi, że tyle musi siedzieć.
By your command. We'll make camp here.
O, pytę.
Zobacz, co oni tam mają, bo ja jestem ciekawy. Jestem ciekawy, co zrobią. Ale dobra, zobaczymy, co tam jest i co zrobią w następnym odcinku. Więc dzięki za uwagę i trzymajcie się na razie. Cześć.